Elif streszczenie odcinka tysiąc siedemdziesiąt osiem. Pobyt w więzieniu to dopiero początek. Za kratami Melek będzie głodzona przez Fidan. W siedemdziesiątym ósmym roku odcinku Elif Mahir nie pozostawi jej żadnych wątpliwości, czy los Melek jest już przesądzony. Oto, co się wydarzy. Elif odcinek tysiąc siedemdziesiąt osiem we wtorek, dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godzina czternasta w T V P jeden. Sprawdź streszczenie odcinka tysiąc siedemdziesiąt osiem. W siedemdziesiątym ósmym roku odcinku Elif Fidan dalej dręczy Melek i głodzi ją. Na domiar złego Mahir odwiedza ją w więzieniu i informuje o tym, że Fikret Oval nie chce wziąć jej sprawy. Tymczasem Kiymet zastrasza Elif. Dziewczynka boi się przyznać domownikom, że ta źle ją traktuje. Leman i Jülide przygotowują się na przyjęcie gościa. Młodej kobiecie coraz trudniej znieść ciągłe niezadowolenie i przytyki teściowej. Stopniowo traci pewność siebie. Tym bardziej jest zdziwiona, kiedy podczas wizyty sąsiadki, Leman wychwala Jülide. Niespodziewanie w więzieniu pojawia się Fikret Oval. Po wysłuchaniu historii Melek, mecenaska postanawia zająć się jej sprawą. Z dziennika Macit Kiymet wyrywa stronę z notatkami o Melek i Elif. Zobacz zdjęcia z siedemdziesiątym ósmym rokiem odcinka Elif w galerii. W emisji jest już ostatni sezon Elif. Melek i Elif udało się zbyć przed ludźmi Terykę. Wiodą teraz skromne życie, widma przeszłości nie do końca je opuściły. Parle nie poślubiła Kerema, ale zachowuje się jak jego żona i pani domu. Macit ze smutkiem przygląda się całej sytuacji, nie mogąc pogodzić się z nieszczęśliwym losem swoich dzieci. Kobieta martwi się także o Elif i Sir, które nagle zniknęły z rezydencji. W domu zjawia się za to jej siostra, Kıymet, Ozlem Savas, która ponad trzydzieści lat temu uciekła z ukochanym i nie kontaktowała się z rodziną. Macit nie posiada się ze szczęścia. Ta planuje jednak zemstę. Elif, zobacz streszczenia odcinków. Elif, o czym jest serial?
Melek pracowała jako służąca i zaszła w ciążę z synem bogatych pracodawców. Nie mówiąc ukochanemu o ciąży, odeszła z pracy. Pinen, przekonany, że kobieta go porzuciła, po pewnym czasie ożenił się i założył rodzinę. Tymczasem Melek urodziła córeczkę. Związała się z brutalnym pijakiem i hazardzistą, który postanowił sprzedać Elif gangsterom, by spłacić długi. Melek musi uciekać wraz z dzieckiem. Jej dawna koleżanka potajemnie zabiera Elif do domu jej biologicznego ojca.